Witajcie w październikowym vlogu. W październiku nie działo się wiele. Głównie zajmowałam się kotami i swoim zdrowiem, ale może zainteresuje Was, co słychać u kotów i jak wyglądało moje emeryckie życie w tym miesiącu. Wiem, że jestem Wam winna vlogi za kilka miesięcy i obiecuję, że powstanie film z wyjaśnieniem i podsumowaniem za ten czas, ale na razie skupmy się na teraźniejszości. Po kilku tygodniach bólu kolan postanowiłam spróbować kinesiotapingu i ku mojej radości i uldze pomógł. W opisie do filmu wrzucę Wam link do filmu, z którego korzystałam. Dzięki temu dni ładnej pogody mogłam wykorzystać na spacery. Udało nam się wybrać na spacer do Rudy Śląskiej, która jak to najczęściej bywa okazała się ciekawsza, niż się spodziewałam. Powstał nawet wpis na bloga na ten temat, który też Wam podlinkuję w opisie. W ramach dbania o swoje zdrowie spacerowałam po okolicznych lasach i udało się spotkać żurawie, chociaż dla mnie wyglądały jak wielkie kuropatwy.
A w domu czekały na mnie wiecznie dostarczające rozrywki kociaki. Te maluchy nadal szukają domów, ale w międzyczasie rosną i przestaje im wystarczyć moje mieszkanie. Jak zaczęły patrzeć na sufit z ewidentnym zastanowieniem, jak się tam dostać, postanowiłam dla nich zdobyć wysoki drapak. Zapytałam na śmieciarce, ale nikt nie miał drapaka do oddania, więc wybraliśmy się poszukać elementów do jego budowy. Czy mógłbyś odłożyć zabawkę na chwilę i dopiero zjeść?
A zabawkę gdzie ma?
No tam, o tu takie widzisz?
Aha.
Takiego <laughs> Dwa razy ją utopił. No. Jakie było nasze zdziwienie, kiedy znaleźliśmy cały drapak wystawiony koło wiaty, a przy okazji 3 kwiatki i 3 sztuki ciekawej porcelany. Drapak trzeba było rozłożyć, wyprać materiał i złożyć ponownie. I chociaż kot pomocnik bardzo starał się ułatwić mi to zadanie, musiałam wezwać fachową pomoc. Z trzech rzeczy, które znaleźliśmy, jednym był talerz. Talerz z Tułowic. No niestety był używany jako podkładka pod doniczkę, więc jest porysowany trochę i ma taki osad, który nie wiem, czy się da wyczyścić. Jak nie, to najwyżej zostanie u mnie w tej samej roli. Udało nam się też znaleźć taki dzbanek. Dzbanek ma dużo skaz, więc nie wiem, czy na przykład nie był wzięty z fabryki, z jakiegoś outletu. Ma też sygnaturę. Sygnatura należy do wałbrzyskiej manufaktury KPM.
Według Wikipedii dzbanek z taką sygnaturą musiał powstać przed rokiem 1953. A trzecią rzeczą jest taka filiżanka. Filiżanka jest akurat bardzo ładna, nie ma żadnych skaz i została wyprodukowana w 1939 roku, również w Wałbrzychu, w fabryce Thiersch Altwasser. Z tego, co na prędce udało mi się znaleźć, to ta fabryka produkowała też rzeczy dla hitlerowców. Niestety. No ale historycznie ciekawe. Z kulinarnych rzeczy była pizza, owocowy kompot i chlebek bananowy. A w ostatnią niedzielę miesiąca wybraliśmy się na Tyski Targ Staroci.
Miałam nic miałam nie kupować na tym targu staroci dzisiaj. No cześć. Tu mam pomocnika, on musi robić wszystko ze mną. Ale nie wyszło, bo znalazłam taki dzbanek do herbaty. Tak to wygląda. Stułowic za całe 20 zł, więc musiałam go kupić. Jest jeszcze nie umyty, bo dopiero go rozpakowuję z wami, ale jest śliczny. A potem niefortunnie, tak kiciu, niefortunnie natknęłam się na, słuchajcie, pasującą do zestawu cukierniczkę. I też musiałam ją kupić. Dobrze, że za małe pieniądze. Więc mam teraz komplecik. Jak tam pomocnik, akceptujesz? Tak? Super. Teraz następuje proces kontroli jakości i akceptacji. Masz tu śmiecia. I akceptacji zakupu. Bo bez tego się niestety nie może obyć. I tak dotarliśmy do końca października. Ostatnie 2 dni miesiąca zdecydowaliśmy się spędzić na działce. Do zebrania była żurawina i pigwa. Musieliśmy zrobić trochę porządków, a dodatkowo w planach mieliśmy małą demolkę.
Na wpół spróchniała już altanka sprawiała trochę większy opór, niż się spodziewaliśmy, ale ostatecznie udało nam się wygrać tą walkę. Hej, mamy ostatni dzień października, piątek. To był dla mnie bardzo długi dzień, więc nagrywam się dla Was z filtrem na Instagramie. Żeby już nie musieć nic na siebie nakładać, nie musieć nic podmalowywać, chociaż i tak widać, że nie mam brwi. A dzień mi się dzisiaj zaczął bardzo wcześnie rano, od ogarniania kotów, potem musiałam pojechać do Bielska, gdzie obiecałam zabrać znajomą z kotem do weterynarza, a następnie tutaj znowu ogarnianie, jakieś zakupy, no i pojechaliśmy na działkę. No więc po powrocie z działki, zanim dam kotom jeść, zanim nastawiłam pranie, zanim sobie zrobiłam jeść, zanim się wykąpałam, żeby już, przepraszam, nie śmierdzieć ogniskiem drugi dzień z rzędu. No to było prawie 20. Jest prawie 20.
A ja mam jeszcze 30 tysięcy kilogramów pigwy do przerobienia. Mam żurawinę, mam jeszcze trochę ziół i tak szczerze mówiąc nie do końca wiem, co sobie myślałam, przywożąc to wszystko do domu. No, pigwa poczeka. Pigwa nie jest tak. Pigwa poczeka. Wiecie co, zaczynam się zastanawiać, co ja właściwie chciałam do was powiedzieć. I nie wiem. Nie wiem. No więc dzięki za oglądanie, kto obejrzał. Dzięki za komentowanie, kto skomentował i obiecuję, że następny vlog już będzie tak, jak ma być, za listopad, w grudniu, w pierwszy weekend grudnia. Buziaki.